Tak.
Witaj w dniu piątym. Jest takie powiedzenie: znany jesteś z tego, z kim przebywasz. Lub inaczej, z kim przestajesz, takim się stajesz. A nasze otoczenie, to z kim spędzamy najwięcej czasu, wpływa na to, jakie przekonania utrzymujemy. Te przekonania stają się z czasem częścią naszego podświadomego umysłu. Badania pokazują, że głównie żyjemy poprzez nasz podświadomy umysł, który został zaprogramowany przez innych. Jako ludzie mamy niezwykłą umiejętność zmiany uwarunkowań z przeszłości. Możemy to osiągnąć poprzez uwolnienie negatywności, wchodząc w interakcję ze świadomymi, otwartymi ludźmi, ciesząc się inspirującym otoczeniem, widokami, dźwiękami, włączając, dodając działania, które wspierają, podnoszą. W ten sposób możemy rozwinąć nowy, pozytywny sposób życia i zacząć czyszczenie podświadomości z wszystkiego, co nam nie służy. Prawdziwa transformacja przychodzi z dwóch jakości właściwych dla świadomości: uwagi lub skupienia i intencji, czystej wizji pożądanego efektu. Uwaga energetyzuje, intencja transformuje. To, czemu dajemy uwagę w naszym życiu, umacnia się, wzrasta, a nasza intencja dotycząca obiektu, na którym skupiamy uwagę, zaprzęgnie siły wszechświata, aby wspierać nasz pożądany rezultat. Wykorzystując te siły uwagi i intencji, możesz zmienić swoje życie tak, aby dokładnie odzwierciedlało Twoje wizje. Podłączając się w trakcie medytacji do pola wszelkich możliwości, otrzymujemy możliwość bycia świadkiem, świadectwem dla naszych współtwórczych mocy i możemy zmienić każdą sytuację w naszym życiu.
Na przykład, jeżeli chcesz przenieść się z miejsca, w którym obecnie mieszkasz i żyć bliżej oceanu, możesz wyobrażać sobie mieszkanie, jedną przecznicę od plaży z ogródkiem warzywnym i trawnikiem dla psa. Bycie konkretnym pomaga skrystalizować wizję. Wchodząc w medytację, popatrz na tą intencję i puść ją. Otocz ją polem wszelkich możliwości i pozwól wszechświatowi zatroszczyć się o detale. Jesteś promienną, cenioną i głęboko ukochaną istotą, wyposażoną w nasienie boskości i posiadającą moc życia, życiem wypełnionym miłością, radością, zdrowiem, współczuciem, przyjaciółmi, rzeczami materialnymi i wszystkim, cokolwiek wybierzesz. Oczekuj i akceptuj ten cel ostateczny i ujawnij się, ukaż, odkryj w prawdzie Twojej niezwykłej, wspaniałej istoty. Teraz, przygotowując się do medytacji, dajmy sobie chwilę na kontemplację dzisiejszej myśli centrującej. Dzisiaj wykorzystuję swój potencjał, aby być, robić i mieć wszystko, o czymkolwiek zamarzę. Dzisiaj wykorzystuję swój potencjał, aby być, robić i mieć wszystko, o czymkolwiek zamarzę. Zacznijmy. Proszę, znajdź wygodną pozycję, umieszczając ręce na udach. Zamknij oczy. W tym momencie wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z Wyższym Ja. Puść wszystkie myśli. Zacznij obserwować swój oddech. Wdech i wydech.
Z każdym wdechem i wydechem pozwalaj sobie coraz bardziej się rozluźniać, czuć się wygodnie, być coraz bardziej w spokoju. Łagodnie wprowadzaj mantrę z sanskrytu. Powtarzaj ją mentalnie i pozwalaj jej płynąć bez wysiłku i z łatwością. Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda. Błogość świadomości prawdy. Sat Chit Ananda. Jeżeli w jakimkolwiek momencie rozproszą cię myśli, odczucia w ciele czy hałasy z otoczenia, po prostu intencją powróć do mentalnego powtarzania mantry. Proszę, kontynuuj medytację. Ja czuwam nad czasem. Pod koniec usłyszysz, jak delikatnie zadzwonię dzwonkiem, co będzie oznaczać, że już czas uwolnić mantrę Sat Chit Ananda. Sat Chit Ananda.
Czas uwolnić mentalnie mantrę Sat Chit Ananda. Proszę, wróć ze świadomością z powrotem do ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek, robiąc głębokie i spokojne wdechy i wydechy. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, łagodnie otwórz oczy. Dalej w ciągu dnia pamiętaj o tym nieskończonym potencjale. Miej go na uwadze i pamiętaj o centrującej myśli. Dzisiaj wykorzystuję swój potencjał, aby być, robić i mieć wszystko, o czymkolwiek zamarzę. Dzisiaj wykorzystuję swój potencjał, aby być, robić i mieć wszystko, o czymkolwiek zamarzę.
Dzisiaj wykorzystuję swój potencjał, aby być, robić i mieć wszystko, o czymkolwiek zamarzę. Namaste.